Bielany już się z nami łączy. Halo, halo.
Siemanko.
Cześć, dzień dobry. Powiedz mi, jak to spotkanie? Naprawdę długi mecz za wami. Pierwsza mapa bardzo burzliwa. Jak po tej pierwszej mapie, albo nawet jak w jej trakcie zmieniały się wasze nastroje, kiedy już byliście tak blisko powrotu, a nawet walczyliście sobie punkt mapowy, a jednak po czterdziestosześciorundowym starciu przegraliście Vertigo.
Wiesz co, na Vertigo na pierwszej mapie była trochę zwiecha komunikacyjna, bo zrobiliśmy sobie trening od rana, no i był to trochę błąd. Później przerwa trzy godziny, zmuliło wszystkich, wjechaliśmy na ten mecz i tak te pierwsze, no pierwszą połówkę na Vertigo na pewno przespaliśmy, no i ciężko się wracało jakby no po stronie terrorystów już, no bo tam w setach bodajże ugraliśmy sześć rund.
Mhm.
To i tak był dosyć dobry komek, bo tam było z siedem jeden, siedem dwa chyba jakiś wynik, więc no ciężko się to grało, ale głównie przez zwiechę komunikacyjną i zamulenie całej drużyny.
Mhm. Zgadza się. A jakaś niedyspozycja Frenda na tej pierwszej mapie? Wiesz może, czym była spowodowana? No bo jednak przez kilkanaście dobrych rund widzieliśmy go praktycznie z okrąglutkim zerem, jeżeli chodzi o fragi.
Szczerze, to jakbyś mi tego nie powiedział, to nawet bym nie zauważył.
No nie przyznawał się na pewno.
Wydaje mi się, że no raczej nikt się tym nie chwali, ale też w tabelę no nie zerkam i nie patrzę, czy ktoś z Bonda nie kręci, no bo to było lekko dziwne.
To... <laughs>
Mhm, jasne. A po takiej pierwszej mapie, powiedz mi o troszkę o tym podejściu później do drugiej, w jaki sposób zresetowaliście sobie głowy, czy było to jeszcze bardziej takie mobilizujące, że ta pierwsza mapa poszła po takim długim boju nie pomyśli i później jak wchodziliście już na Ancienta, jakie były wasze odczucia?
Znaczy na pewno na Anciencie już zagraliśmy swojego C S a i to chłopaki grali pod nas, a nie my pod nich, jak to było na Vertigo na początku. Na Vertigo zostawiliśmy za dużo miejsca na początku, no i po-, poczuli tą pewność siebie, na Anciencie już wjechaliśmy w nich i pokazaliśmy, że no, no nie mają czego szukać po prostu, bo to my dyktowaliśmy gierkę, no dziesięć rund po tero to wydaje mi się, że dosyć dużo na tej mapie. No i po C T w sumie dokończyliśmy.
A jeżeli chodzi o ostatnią mapę, właśnie defensywa ostatniej rundy, miałem takie wrażenie, że przede wszystkim świetnie czytacie, co zrobi rywal w pierwsze tempo, te ustawki, ty z Lunatikiem, dwór, później jeszcze Friend. Później też ty, jeżeli chodzi o rampę, gdzie też potrafiliście odpowiednio zareagować już po takim pierwszym planie, czyli agresja na dworze, czy przynajmniej presja na dworze, a później powrót na rampę. Na to też byliście przygotowani, no wtedy oczywiście bardziej była to twoja indywidualna akcja. To tutaj widać było, wszystko chyba funkcjonowało dobrze, jeżeli chodzi o takie przewidywanie, co zrobi rywal.
Znaczy szczerze, chłopaki z P G strasznie czytelnie grali. W momencie, gdy zabieraliśmy Rookera po drugiej stronie mapy, chłopaki przyspieszali po drugą i tak naprawdę wpychaliśmy ich sami w swoje ustawki, zabijając jednego gościa po drugiej stronie mapy.
A powiedz mi, jak to wygląda w kontekście trenera, bo gdzieś obiło mi się o uszy, że dziś być może podczas tego meczu już e, trener przez was testowany będzie na serwerze. Czy ktoś się faktycznie pojawił, czy cały czas ten temat jest jeszcze e, niewykończony, jeszcze kogoś e, nie macie na oku?
Znaczy na razie na trialu jest u nas Pep Guardiola, więc niestety nie mogę powiedzieć.
Okej.
Czyli tiki-taka będzie grana.
No, można tak powiedzieć, no tak widać było, że dzisiaj sztuczki techniczne.
No co, ja, ja tylko takie, e, takie off-top pytanie, co stoi za tobą, e, po- tak jak patrzę na, na ekran?
Y, To jest puchar za y, Mistrzostwo Olimpijskie w kajakarstwie.
A, to gratulacje, gratulacje, bo jeszcze nigdy nie miałem przyjemności ci gratulować.
Dziękuję.
Brawa.
Gratulujemy.
Dzięki bardzo.
Kajakarstwo kabłąkowe, mam nadzieję, tak?
Tak, tak, tak.
Okej, no to się rozumiemy.
To tego się kompletnie nie spodziewałem, ale e, robi wrażenie imponujące w takim razie.
Gratulacje.
E, no to w takim razie również do zobaczenia za niedługo, mam nadzieję, przy okazji rozgrywek lanowych i życzę powodzenia w trenowaniu z nowym szkoleniowcem, bądź e, oczywiście podczas testów owego trenera.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.
Do usłyszenia.